Witam was serdecznie. Siema, siema.
Pięć dni patrolu z rzędu. Padam wojsk.
Dobra. Uuu. Okej. Mamy kuszę. Mamy kuszę. O nie, nie, nie. Anuluj. Anuluj. Przytrzymaj. Anuluj. Tak. I chuj. To jest stąd i tylko strzela się. Jestem ciekawy, czy mogę ją też y, ulepszyć, ale mamy ją. Mamy tą kuszę i y, już mamy jakąś fajną po prostu y, broń, którą można strzelać. Ok, a my dalej śmigamy z... No, wy się tam napieprzajcie, a my szukamy swoją misję główną.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Hmm. Tu.
Pojemnik z inhibitorami.
Tu. O proszę, siema.
Row już na ciebie czeka, pielgrzymie.
Trochę prądu i od razu przytulniej.
Ale pieprzone windy dalej nie działają. Tak jakby prąd do nich nie docierał.
Budynek był odcięty całe lata, prawda? Trzeba sprawdzić przekaźniki.
No co ty nie powiesz? Właśnie dlatego chłopcy są już w ciemnej strefie. Starają się znaleźć rozdzielnię w mniejszej wieży połączonej z tą. I zabezpieczają otoczenie lampami, które dla nas zdobyłeś. Kiedy moi ludzie włączą windy, wjedziemy na górę i... Ja pierdolę.
Hmm.
Turo, znów nie ma prądu. W dowództwie mówią, że podstacja działa bez zarzutu. Tu się musiało coś spieprzyć. Leon, w głównej sali nie ma prądu, a u was?
To samo. Znów działamy po ciemku.
Szlag by to... Wychodźcie stamtąd szybko! Słyszysz mnie? Leon!
Ale wciąż szukamy.
Zostawcie to i wychodźcie! Już! Leon! Leon! Kurwa. Muszę do nich iść.
Idę z tobą.
Część poszła korytarzem A, a część B. Ja przejdę przez A, a ty przez studia nagraniowe.
Robi się.
Dobrze. Jeśli dotrzesz tam przede mną, wyprowadź ich, zanim będzie za późno. I uważaj na siebie. Martwy nam nie pomożesz.
No spoko.
Leon, trzymajcie się! Idziemy po was!
Podobno lampy w końcu dotarły. Niech świecą.
Hmm.
Tędy, Aiden. Korytarz B.
Wierzbowski.
Powodzenia.
Przyda mi się, co?
Weź to. Tobie może się bardziej przydać.
Dobrze. O. Puste. Super.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Hmm. Idź. Hmm. Kurde, nie lubię takie. A to są anomalie, nie? A anomalii nie mogę zajumać.
Ja pierdziu.
Row, jestem w holu.
Przyjąłem, nie czekaj na mnie. Gnoje mnie odcięły. Jest ich tu ze dwadzieścia. Muszę się cofnąć do głównej sali. Przejdź do piwnicy przez pomieszczenie gospodarcze. Rozdzielnia jest na dole.
To jest! Coś, coś się tam stało, o kurde. O kurde. Kurde. O. O kurde. O. Wow. Mówiłem już, że ja strasznie nie lubię e, horror gierki. Naprawdę, nie, to nie jest. A to to by mógł jeszcze spierdolić do góry.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
A? Gdzie? No dobrze, nie będę się ten pierniczył tutaj.
Jesteś Leon?
Tak mam napisane na nieśmiertelniku.
Gdzie reszta oddziału?
Dopadły nas pieprzone przemieńce. I tu kończy się moja historia.
Ej, nie mów tak. Ktoś jeszcze przeżył?
Znalazł się optymista.
Chris jakoś się przebił i poszedł tam. Ta awaria to pewnie jego robota. Włącz prąd. To jedyny sposób na uruchomienie wind. Terminale są w piwnicy łączącej obie wieże. Proszę, weź ten list i daj go mojej żonie. Jest na statku.
Spokojnie, Leon. Sam jej go dasz. Czekaj tu. Znajdę Chrisa.
On już nie żyje.
Rowe, wiem, co się stało z prądem. Pracuję nad tym. Podłączę terminale i przywrócę prąd.
Znalazłeś moich chłopaków?
Tylko Leona. Możliwe, że jeszcze Chrisa. Reszta niestety nie przeżyli. Przykro mi.
Rozumiem. Tylko bądź ostrożny, Aiden. Nie możemy stracić nikogo więcej.
Hmm. O kurde, czwórka też. Trzy leki.
Chris?
Okej. Nieśmiertelnik Chrisa.
Rowe, jestem na miejscu, ale nie mogę włączyć prądu.
Szlag. Musisz sprawdzić bezpieczniki.
O kurde. Otwórz.
Przypominamy. Dla bezpieczeństwa swojego i innych utrzymuj dwumetrowy odstęp od wszystkich osób w budynku. Zakrywaj usta i nos. Pamiętaj o Wirus przenosi się drogą inhalacyjną, dotykaniu powierzchni oraz Kontakt.
Kurde, czuję się jak z koronawirusem, nie? No, Ach.
Jedzenie spożywaj tylko po poddaniu go obróbce cieplnej w temperaturze powyżej stu stopni przez minimum dwie minuty. Przypominamy. Dla bezpieczeństwa swojego i innych utrzymuj dwumetrowy odstęp od wszystkich osób w budynku. Zakrywaj usta i nos. Pamiętaj o częstym myciu rąk. Wirus przenosi się drogą inhalacyjną, przez dotykanie oraz przez bezpośredni kontakt. Jedzenie spożywaj tylko po poddaniu go obróbce cieplnej w temperaturze powyżej stu stopni przez
Okej.
Row, chyba przywróciłem prąd.
Wyciągnij kabel z rozdzielni i zabieraj się stamtąd.
Oby się udało.
Jego już nie ma.
Row, Leon zniknął.
Kurwa.
Przeciągnij przez piwnicę. Hmm. Hmm. No. Jak się jeszcze raz... A, ale z przewodem nie mogę, nie? Nie mogę.
No. Okej. Blues, blues. Kurwa, zaraz coś wyskoczy. Aha! Ja z powrotem teraz... A, płynąłem. Muszę ciebie otworzyć. Kurde. Okej. Zapłynąłem. Teraz idziemy. No. O Boże. Tu. Mhm. I tutaj jest B. Mhm. O. No i okej. To zrobimy też.
Dobra, windy działają.
Dobrze, udało się.
Dostałeś kiedyś medal, pielgrzymie?
Nigdy.
Zrobię ci jakiś. Z ziemniaka.
Z, kuźwa, z lizaka ta.
Rozbijemy tu tymczasowy obóz. Do zobaczenia na ósmym piętrze.
Hmm. Siemanko, co ty sam jesteś? My tutaj wszystko mamy. Już nic. Dobrze.
Ty chyba lubisz siedzieć w tych ciemnych strefach, co? Co ci tyle zajęło?
Tak.
Następnym razem sam pójdziesz.
Czułem, że przyłażenie tu to poroniony pomysł. Mam coś dla ciebie. Dzięki za wszystko, co dla nas zrobiłeś. Wiem, że chciałeś pomóc chłopakom.
Co to jest?
Czujnik zbliżeniowy. G R E oznaczało co ważniejsze zasoby specjalnymi wskaźnikami. Może ci się przydać. Kiedy anteny będą działać, pozwoli ci wykryć ważne pojemniki i tym podobne. Bóg jeden wie, co zastaniemy na górze, kiedy tam dotrzemy.
Hmm.
Ale nie będziesz sam. Pójdą z tobą moi ludzie. I porucznik Rowe we własnej osobie.
Idziesz z nami?
Mam dość bezczynnego słuchania, jak giną moi chłopcy.
No to chodźmy.
Czekamy na Mata. Ma przynieść nadajnik. Będzie stąd nadzorował operację. Masz chwilę, żeby się zdrzemnąć albo pójść na stronę. Tylko błagam, z dala od obozu.
Dobrze. Wykrywacz grę. Wykrywacz grę. Wykrywa inhibitor ukryty w skrzyni gry i innych miejscach. Ok, zwiększ obszar działania wykrywacz gry, aktywując wieże radiowe. To pozwoli ci odkrywać położenie inhibitorów w nowych strefach. Po aktywowaniu wieży radiowej na twojej mapie zostaną oznaczone wszystkie pojemniki. O, proszę. Które znajdują się w strefach objętych sygnałem danej, danej wieży. To jest już dla endgame.
Aiden, zostajesz?
Ej, stary, płaczesz?
Wal się! Nie płaczę. Po prostu będzie mi go brakowało.
Wiesz, co Leon by zrobił, gdyby cię teraz zobaczył?
Teraz?
Mhm. Sobie tutaj zrobili tą szybką podróż tutaj już nie mam odblokowaną, ale nie potrzebuję.
Pewnie wygryzłby mi oczy.
Mogę się przyłączyć?
Pewnie, siadaj.
Jakie masz przeczucia co do misji?
Dam radę. Kurde.
Dotarliśmy już tak daleko. Dobrniemy do końca.
No albo zginiemy po drodze, nie?
Rowe to niezły twardziel, co?
No jasne. Znasz jego historię, prawda?
Nie.
Widziałeś, jakie ma wszędzie blizny. To po tym, jak wbiegł w płomienie w ciemnej strefie, żeby wyciągnąć szeregowego.
Hmm.
Pewnie, bywa surowy, ale nie znajdziesz wielu ludzi, którzy mogą mu dorównać odwagą.
Dokładnie.
Dobra, pora się trochę zdrzemnąć.
Jedna sprawa, panowie. Coś na poprawę morale.
Wow!
Flaszka?
Porucznik wymiata.
Za naszych poległych braci.
Za poległych.
I piękne panie.
Czemu ty dyskryminujesz swoją żonę?
<laughs> No ta.
Trzymacie się, chłopcy?
Pewnie, poruczniku.
Bywało już gorzej, no nie? Pamiętacie przemieńce w Starym Porcie?
O, to była rzeźnia.
A jednak daliśmy sobie radę. Po tej akcji też będziemy mieli o czym opowiadać. Zgadza się?
Ta jest.
No a jak?
Niepokoi mnie jedna rzecz. Renegaci.
Co z nimi?
Są wszędzie. Rozłażą się po mieście jak karaluchy. Ale tutaj? Największa antena w mieście? Strategiczny punkt? I ani śladu renegatów.
Ach, w ich działaniach trudno szukać logiki.
Racja. Najpierw ktoś włączył elektryczność. Nie wiadomo dlaczego. A kiedy przesłuchiwałem pojmanego renegata, bąknął coś o placówkach G R E, które próbują odnaleźć. Niewiele z tego zrozumiałem. Mówił o X trzynaście czy czymś podobnym.
X trzynaście?
Niepokoi mnie, co mogą planować.
X trzynaście. S- Słyszałem już o tym miejscu.
Serio? Co słyszałeś?
Wiem, że Waltz też chce je odnaleźć. Tylko gdzie to może być?
To pewnie jakiś kompleks G R E, o ile w ogóle istnieje. Tajny, dobrze ukryty. Ale kiedy uporamy się z tym skurwielem, może dowiemy się, co to jest i będziemy tam pierwsi. Ale na razie spróbuj się wyspać. Zarażeni wolą nas wypoczętych. Całkiem przyjemna nuta. Zagraj coś jeszcze.
Hmm.
Ej, śpiąca królewno! Aiden! Szef już się pojawił. Wyruszamy!
Matt przyniósł nadajnik?
Mam go w kieszeni.
Premia nocna. Nic. <laughs> Porozmawiaj z Matem. Mhm.
Mamy się tu wszyscy zmieścić? Trochę ciasno, nie?
Aiden, na razie dobrze wam idzie.
Staramy się, nie, Row?
Mam dobre wieści. Zdobyłem informację o lekarce z G R E.
Kto to? Gdzie?
Daj mi czas. Najpierw skończmy tę akcję. Dostaniesz się z oddziałem na szczyt i zamontujesz nadajnik. Rowe będzie ze mną, na dole.
Ja też idę.
Rowe, nie zaczynaj znowu. Mamy plan.
Chrzanić plan. Nie wiem, co tam jest. Nie wyślę tam moich ludzi samych.
Chrzanić plan?
Nie mogę stracić oddziału. Wiesz, że muszę iść.
Tylko kurwa wróć.
Hmm.
Rozumiesz?
Tak jest.
On nie wróci.
Gdyby coś się działo, daj mi znać przez radio.
<laughs>
Dobra, do roboty.
Sir, wszystko gra?
Idźcie już.
Wszyscy zginiecie. Jakoś to czuję. <laughs> No, ale jest chociaż dobra muzyczka w windzie. <laughs>
Ej, chcecie może dowcip?
Nie wiesz, Boski, tylko nie to.
Tak, dajesz.
Błagam, oddam ci ostatnie czyste majty, tylko oszczędź nam tego kolejnego suchara.
Spokojnie, panowie. O! Wierzbowski, <laughs> kurwa.
Przepraszam, zamykam się.
Fałszujesz, idioto. To szło tak. Dym, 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 dym.
<laughs> Kurde, no.
O. Wow. Dowódco, co tam się dzieje? Utknęliśmy.
Prąd jest niestabilny. To wielka wieża, badamy to.
Hmm.
Dobra, chłopcy, naprawa trochę potrwa. Nie czekajcie. Idźcie piechotą. Które to piętro?
Trzydzieste.
Czyli do szczytu jeszcze pięćdziesiąt.
<laughs>
Chłopcy, słyszeliście dowódcę. Otwieramy i z buta.
O kurde, moim zdaniem to zły pomysł.
Wierzbowski, na zwiat.
Zostaje też zabity. Czuję to. Jakoś mi się to nie podoba.
Uważaj, Wierzbowski.
Czysto.
I dupa. Mhm. O kurde. Mhm. Tak myślałem.
Row!
Dobrze. Na ten moment zakończę ten odcinek i w nowym szukamy Wierzbowskiego.
Wierzbowski!
<laughs> Trzymajcie się.